Widzę światło. W końcu. Wydaje się, jakbym biegła kilka dni. Byłam tu tak długo. Chcę tylko wrócić do domu. Co? Znowu jest ciemno? Gdzie zniknęło to światło? Co to? Czuję się inaczej? Coś jest przede mną. To chyba jakiś kamień? Gdzie jestem? O, światło! Co to jest? Jest ogromny! Będę go unikać jak ognia. A, co to za przepiękne światło? Krzesło? Nie. To jest sala tronowa? Jestem w królewskim zamku! Było tak ciemno, że nie widziałam tych bandaży. Co? E... Moja twarz! Gdzie jest moja skóra?
Hej, ty!
<laughs>
Co tu robisz? Jak się tu w ogóle dostałaś? Nie widziałam cię w wejściu. Nie ruszaj się, zrobię to szybko. Ło, hej!
Nie!
Czemu jest taka szybka? Jak to jest możliwe, że jest szybsza niż moja stara? Jeśli uciekasz, to znaczy, że coś przeskrobałaś, smarkaczu.
Tutaj musisz wiedzieć, że wychowałam się w dziczy.
Jest w tym dobra, muszę przyznać. Ale nie dam się pokonać! Smarkaczu!
Ta pani jest pojechana!
Czas sprawdzić kamery, chociaż wątpię, że jest tu coś nowego. To dziwne, Undyne i Papyrus się ścigają? Chwila, to nie Papyrus, jest za mały, a Sans jest za leniwy na bieganie.
Jak długo planuje mnie gonić? Z taką zbroją powinna się prze... W końcu. Myślałam, że nie przestanie mnie gonić. Nie wygląda za dobrze. Czemu tu jest podajnik wody? Mam nadzieję, że nic jej nie będzie. Kurde, co mam teraz zrobić? Miasto w Hotland? Chociaż nikt mnie nie zaatakuje, od kiedy tak wyglądam. O co tu chodzi? Dobra, przemyślę to na spokojnie. Wstaję i okazuje się, że jestem kościotrupem. Budzę się w królewskim zamku, choć pamiętam moją śmierć. No, nie pomogło. Kurwa.
Oddawaj!
Jeśli się ze mną umówisz.
Nie, nawet jeśli byłbyś ostatnim żywiołakiem ognia w podziemiu.
Oddawaj jej to.
Tak, oddawaj.
To się ze mną umów.
Dzięki.
Hmm?
Zignoruj to!
Au.
Joink.
Dzięki. Nazywam się Fuku.
Czuję, jak się na mnie gapi. Kwacza twarz, wcześniej nie był taki wysoki.
Możesz się tylko gapić, nic z tym nie osiągniesz.
Ona jest taka fajna. Mam na imię Kat.
Szkielet, tak? Skąd jesteś? Nigdy cię tu nie widziałam.
A, y, tak. Mieszkam daleko stąd, pośrodku niczego.
To dużo nie mówi.
Szczerze, nie wiem co robię, jestem tu nowa. Czy są tu może jakieś inne szkielety? Jeśli tak, to chcę ich o coś spytać.
Hmm, no, mamy tu dwóch braci.
Macie? Wiesz, gdzie są? Może są jak ja, może dowiem się, czemu taka jestem.
Idę w ich stronę. Chcesz się przyłączyć?
Z chęcią.
Słodziak. Mój tata ma bar w Snowdin. Jeden z tych szkieletów praktycznie tam mieszka. Jego młodszy brat tam przychodzi, kiedy się denerwuje. Mówi też często niech.
Brzmi ciekawie.
Hej tato, przyniosłam ci składniki.
Dziękuję. Jestem taki zajęty, że nie mogłem ich odebrać.
To moja nowa przyjaciółka, Kat.
Hej.
I Kat, ten tu to Sans. Ach, ale co alkoholem. Sans jedzie od ciebie.
Wszystko z nim dobrze?
Miał ciężki dzień. Sans, musisz już iść. Nie możesz mi tu znowu zemdleć.
E, Co? Dobra, Grimps, nie straj żarem, bo grozi pożarem. <laughs>
Co?
Jego żarty są gorsze, gdy jest pijany.
No tak, Tomaszowi też się nie podobały.
Kim jest Tomasz?
Tomasz problem.
Psst.
Żałosne.
Ten żart nigdy się nie starzeje. To do później, Grimps.
To ja pójdę się upewnić, że bezpiecznie wróci do domu.
Pójdę z Kat, zaraz wrócimy. No, prawie mu się udało. Gdzie jest Papyrus, gdy go potrzebujemy?
Jest cięższy niż się wydaje.
No nie żartuj. Jak Papyrus to robi?
Musi być silny.
Sans, musisz odstawić ketchup.
Patrz, jakie ładne kotki! Jest taka miękka. Muszę poszukać tostów. Podobno są dobre dla upitych. Aha.
Chyba to już koniec na dziś. Jak chcesz, możesz nocować u mnie.
Jasne. Kurwa. Więc wie, że jestem dziewczyną? Skąd, skoro jej nie mówiłam? Po samych kościach? Znaczy, dziwne by było tak mówić do nowo poznanego chłopaka.
Tata mieszka niedaleko. Od kiedy mam szkołę w Hotland, mieszkam u wujka.
Sześć.
He?
Joink.
Wracaj tu! Gdzie on polazł?
Co do holendry? Ten gość jest jak ceglana ściana. To boli bardziej mnie niż jego. He?
Howdy! Jestem Flowey. Kwiatek Flowey.
Gadający kwiatek?
Co z tobą? Nie widziałeś wcześniej gadającego kwiatka? Zauważyłem, że jesteś tu nowa. Pomyślałem, że miło będzie cię przywitać.
O, dobra, czyli tylko po to mnie tu przywlekli?
Oczywiście. Jak inaczej miałbym z tobą pogadać i dać ci super świetną radę?
Super, świetną radę.
Coś czuję, że nie jesteś stąd, co nie?
To takie oczywiste?
Więc skąd jesteś?
Sorry, Flowey. Przyjaciółka się o mnie martwi. Muszę iść. Co to jest?
Tylko mały prezencik. Chcę ci go dać, zanim pójdziesz. Przyjmij to jako podarunek powitalny.
Um,
Coś nie tak? To tylko miły prezent.
co one robią?
Dotykasz ich i wypełniają cię ciepłem.
Coś mi mówi, że nie powinnam tego dotykać.
Masz, pomogę ci.
Nie! E, nie, dzięki. Nie musisz ich na mnie marnować.
Nie, nie, w porządku. Po prostu je weź.
Jest za bardzo uparty, coś jest na rzeczy.
Wchodź w te pociski, przyjacielu.
Au, au, au! To nie łaskocze! Muszę wstać.
Czy Undertale Toriel śmieje się z relacji Undertale Asgora z Undyne? I jeśli, jak to robi?
Pewne dziecko spytało swojej matki: Mamo, dlaczego niektóre twoje włosy siwieją?
I co wtedy?
Matka wykorzystała tą okazję, by nauczyć czegoś dziecko. To przez ciebie, malutki. Każdy twój zły czyn zmienia mój jeden włos na siwy. Dziecko odpowiedziało niewinnie.
Hmm, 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 hmm.
Teraz już wiem, czemu babcia miała tyle siwych włosów. Więc jak tam twoja sesja randkowa?
Tori, mówię po raz ostatni. To są sesje treningowe. Treningowe!
Jasne, rozumiem, brachu.
Hmm, tak właściwie. Czy to nie czas na twojego tajemniczego wielbiciela zza drzwi? To może już idź, bo się spóźnisz na trzydziestą szóstą randkę z nim. Miłego, siostrzyczko.
Mm.
Ale cię pocisnął.
<laughs>